Dwa tysiące lat przed naszą erą dzielnie bracia moi ziemię z rzek nam mielą. Ja inny plan mam, oddać ziemię cwelom, a niech się kurwią. Już Sumulaelem zdobyliśmy miasta, ścieliśmy siura zur wrogom, bo ich garstka. Za jaja trzymamy ich, lecz naszych wciąż jest agonia. Zaraz odkryjemy to, z czego słynie Babilonia. Kurwy, och kurwy, daj mi skosztować brudnej kurwy, co wszelki syf w sobie chowa. Jestem jurny, burdel na każdej jest dzielnicy. Gdy przechodzisz bramę i sztarlud się spuszcza na ulicy. Mamy kurwy, och kurwy, daj mi skosztować brudnej kurwy, co wszelki syf w sobie chowa. Wsadź fiut w mur i radośnie pałę w glinę schowaj. Budujemy miasto, co znajdzie się w podręcznikach. Na nasz spust trzeba wiadro, to zaprawa, na mur zasycha. Ja mam wiarę w to królestwo, bo prowadzi nas odwieczne kurestwo. Oko za oko, kutas za jaja, jak Huimmurabi mnie prowadzi faja. Na razie mały, lecz plan niezmienny. Fiut mnie prowadzi do działań wojennych. Tysiąc siedemset osiemdziesiąt przed naszą erą biorę cweli piesiąt. Gwałcimy wroga ku chwale Anu, naszego Boga wsadzam rękę w anus. A jak się trafi na drodze pizda, to do burdelu ją ku chwale Isztar. I tak w lat pięć muszę nadmienić, dwukrotnie powiększyłem kraj mój oraz penis, więc dajcie kurwy, och kurwy, daj mi skosztować brudnej kurwy, co wszelki syf w sobie chowa. Jestem jurny, burdel na każdej jest dzielnicy. Gdy przechodzisz bramę i sztarlu cię spuszcza na ulicy. Mamy kurwy, och kurwy, daj mi skosztować brudnej kurwy, co wszelki syf w sobie chowa. Wsadź fiut w mur i radośnie pałę w glinę schowaj. I tam poznałem w burdelu sąsiada, ruchając w dupę go Szamszi-Adada. On miał kutasa w nietypowym kształcie, spiralny fiut był nawet gdy stał w warcie. I razem z nim szliśmy po podboje, co podbiliśmy to burdele stawiam moje. Szamszi-Adad raz ruchał dziewoje, mówi Hamu, kupmy lady boye. I tak się ruchał ze cztery godziny, aż fiut odmówił jemu wydzieliny. I stan ten przyniósł pech cholerny, bowiem Umarł kurwa z braku spermy i cała walka smaku utraciła. Bez jego chuja w dupie spadła siła. Wróciłem z armią Alfonsów pod strzechy, robić irygację spermy z mych domów uciechy. A żeby brat mój nie został w grobie z niczym, wyryłem mu słowa takie na kamiennej tablicy. Kurwy, och kurwy daj mi skosztować brudnej kurwy, co wszelki syf w sobie chowa. Jestem jurny, burdel na każdej jest dzielnicy. Gdy przechodzisz bramę i sztarlud się spuszcza na ulicy. Mamy kurwy, och kurwy daj mi skosztować brudnej kurwy, co wszelki syf w sobie chowa. Wsadź fiut w mur i radośnie pałę w glinę schowaj. I nieraz potem ruchałem kurwę babilońską pod płotem i podbiłem jakąś ciotę, lecz nie czułem nigdy tak, jak czuł się przy nim mój ptak. Siadłem tak patrząc w dali, choć to głupie, to czymże jest imperium przy skrętnym kutasie w dupie.